Myślę, że trzeba rozróżnić dwie rzeczy. To znaczy jedną sprawą są środki, których potrzebujemy na bieżące funkcjonowanie usług publicznych i one faktycznie pochodzą z systemu podatkowego.
Mm.
Ale to, o czym żeśmy tutaj mówili przed chwilą, czyli inwestycja, trzeba być realistą, to znaczy nie ma kraju dzisiaj w naszej części świata, który byłby w stanie finansować inwestycje w oparciu o środki z bieżących dochodów podatkowych.
Mm.
Dlaczego tak jest? No, dlatego, że są inne rzeczy, które z tych bieżących dochodów podatkowych trzeba na bieżąco finansować. Dlatego jedyna realistyczna ścieżka do podniesienia poziomu inwestycji w Polsce to jest finansowanie ich w oparciu o kredyt. I tutaj dochodzimy do clou, to znaczy do jednego moim zdaniem z głównych zadań, które będzie stało przed przyszłym prezydentem Polski, ale też przed rządem.
Mm.
To znaczy budowa koalicji państw Unii Europejskiej na rzecz poluzowania zasad traktatowych, które ograniczają dzisiaj korzystanie z długu
To już się powoli dzieje.
To już W
publicznego.
To już powoli się
obron- w
Tylko że to niestety, to jest
dzieje.
obronności jest na razie.
Tak.
właśnie, i to jest ważna sprawa, i to jest ważne rozróżnienie, tak?
Mhm.
Bo oczywiście to się dzieje dzisiaj, jeżeli chodzi o obronność, ale to będzie bardzo krótkowzroczne, jeżeli to poluzowanie dokona się tylko, jeżeli chodzi o bezpośrednie nakłady na obronność. Pytanie też, jak tą obronność definiujemy, bo to zawsze pies jest pogrzebany tutaj w tym, co uznamy za obronność, co uznamy za bezpieczeństwo, ale nawet to na bok odkładając. My mamy dzisiaj w naszym regionie olbrzymie zadanie, którym jest transformacja energetyczna. Ono będzie wymagało potężnych inwestycji. Bez wyjęcia tych inwestycji z ram ograniczających finansowanie z kredytu, one się nie dokonają.